Polacy piją tak dużo, słuchajcie, że u nas w Polsce w kowidzie woda miała status szczepionki. Na pewno była bardziej popularna. Więcej osób chlało regularnie, a tu się pan pokazuje na kolegę. Oczywiście wiem już, który jest alkoholikiem na tej sali. Jest tak, słuchajcie, no, litr żołądkowej miał status jednego zastrzyku Pfizera. A jak zapiłeś to piwem, to miałeś już status Johnsona. Jedna dawka wystarczy. Alkohol wszedł bardzo mocno w naszą kulturę. Strasznie. Zobaczcie, że mamy już piękne nazwy na alkohol, na, na po prostu na czynność związane z alkoholem. Na przykład aperitif. Jak pięknie brzmi, prawda? O, aperitif! Jaka piękna nazwa, żeby powiedzieć, że jesteś jebanym alkoholikiem. Ja muszę się napić przed jedzeniem. Aperitif, idziesz do restauracji, bo proszę aperitif, aperitif, aperitif dla mnie. Wszyscy kelnerzy to tam srają. Aperitif dla pana, bo przed kaczką musi aperitif wypić. Cóż za ważna osobistość. Aperitif. Ale jak pierdolniesz żubra na Orlenie przed hot dogiem, to jesteś żulem. A to jest to samo.
W dwutysięcznym roku, jak zaczynałem studia, litr rumu po czeskiej stronie kosztował dziewięć złotych. Ha! I co? I wyjdź z dychą na miasto, kurwa. To na nas codziennie czyhało niebezpieczeństwo, słuchajcie. Naprawdę. I co to był za rum za dziewięć zeta? Słuchajcie, żebyśmy to przeżyli, to jest kurwa cud, na serio. Ja wychlałem tyle rumu na studiach, że ja nie byłem pijakiem. Ja byłem piratem, kurwa.
Mój stary, słuchajcie, kiedyś poszedł po ogórki. Kiedyś byli, mieliśmy sąsiada, który miał szklarnię i tam można było dostać ogórki. Więc poszedł rano po te ogórki, wrócił wieczorem totalnie nawalony. Myśmy się zastanawiali, jak on trafił do domu. Na szczęście ogórki znały drogę. Ja sam pamiętam, ja sam pamiętam, że alkohol u nieśmiałych powoduje ośmielenie wielkie. Kiedyś w liceum pojechaliśmy z kumplem nad morze. Siedzimy sobie. Pierwszy raz się upiłem. Wino Tytan, dwa pięćdziesiąt. Byłem totalnie nawalony. I nagle jak huzar się poczułem. Mówię, stary, idziemy się kąpać. Ale jak? Nie mamy kąpielówek. Jebać to, na golasa. Ściągnęliśmy ciuchy i pobiegliśmy nad morze. Tylko myśmy pili w centrum Sopotu, mieliśmy kilometr do plaży.
Ja najebany wystawiam rzeczy na Allegro i wystawiłem niedawno samochód. Nie mam samochodu. I też po pijaku kupiłem kiedyś stół bilardowy, a mieszkam w kawalerce. Także zacząłem podejrzewać, że ja to może jestem trochę rozrzutną osobą. No bo z drugiej strony jest trochę tak, no nie, że jak jesteś pijany, to robisz to, co dyktuje ci serce, prawda? Że tam często ludziom zbiera się na szczerość i wysyłają sobie w środku nocy S M S, no nie? Ja budzę się ostatnio rano i a trzeba tutaj zaznaczyć, że to jest dla mnie dosyć wyczynowe osiągnięcie, bo jestem skrajnie leniwą osobą. Ja jak wstaję rano, to muszę sobie pierdolnąć energetyka, żeby się obrócić na drugi bok. No więc wstaję rano i widzę, że dostałem S M S a o czwartej w nocy. Myślę sobie, oho, czytam, chuj ci w dupę. Patrzę od kogo? Ode mnie.